Zabieramy Was w niezwykłą podróż po tyskich browarach książęcych, w których piwo warzone jest od niemal czterystu lat. Śladów historycznych zachowało się sporo. To między innymi kufle, z których okoliczni mieszkańcy pili piwo podczas obchodów trzysetlecia funkcjonowania browaru.
Tych kufli dostali ludziska tela piwa, wiela mogli wypić. No wiycie, jŏ wōm powiym, jak sie to skōńczyło. Ludziska, jak sie wracali do dōm, no to trzaskali te kufle po drōdze z tego szczynścia. Jak wieś niesie, prōmiyń bōł trzydzieści kilometrów. I do naszych czasów tych kufli zachowało sie bardzo niewiele.
Takich anegdot jest dużo więcej. Możemy je poznać, odwiedzając Tyskie Browary Książęce, gdzie wycieczki oprowadzane są też w gwarze śląskiej. Naszym przewodnikiem po browarze będzie Leszek Popiołek, który od trzydziestu lat pełni funkcję piwowara w Tyskich Browarach Książęcych. Jest autorem wielu receptur. W procesie warzenia piwa najważniejsze są naturalne składniki, a więc dobrej jakości woda, chmiel i oczywiście słód. Ten ostatni do browaru jest przywożony każdego dnia.
Używamy kilku rodzajów słodów. Głównym, podstawowym jest słód jasny pilzneński, ale używamy też słód karmelowy oraz słody specjalne, różne barwiące, aromatyczne.
Po rozładunku słód jest oczyszczany i rozdrabniany w olbrzymich młynach zwanych śrutownikami. Następnie rozdrobnione ziarna słodu wraz z wodą trafiają do kadzi zaciernej. Temperatura wewnątrz kadzi podnoszona jest do siedemdziesięciu sześciu stopni Celsjusza. Wówczas uruchomione zostają niezwykle ważne procesy.
Uwalniają się ze słodu enzymy, które to tną cząsteczki skrobi na cukry proste, natomiast cząsteczki białek, z którego jest słód zbudowany, na aminokwasy i białka rozpuszczalne.
W efekcie otrzymujemy zacier. W roztworze znajduje się wszystko, co uległo rozpuszczeniu. Nie rozpuściła się tylko łuska ziaren słodu. W kadzi filtracyjnej na wielkich sitach brzeczka oddzielana jest od nierozpuszczalnej łuski. Czysta i klarowna brzeczka następnie przetłaczana jest do kotła, ale po drodze musi jeszcze przejść odpowiednie badania. Najpierw trzeba ją schłodzić do temperatury dwudziestu stopni Celsjusza. Teraz można sprawdzić poziom ekstraktu. Brzeczka, z której warzone jest piwo, posiada czternaście i pół procent ekstraktu. W kotle do brzeczki dodawany jest chmiel. Dodaje się go dwukrotnie.
W pierwszej dawce, na samym początku gotowania, dodajemy chmiel goryczkowy. Jego dajemy po to, żeby uzyskać goryczkę w piwie. Natomiast tuż przed końcem gotowania dodajemy chmiel aromatyczny. Chmiel aromatyczny ma bardzo ładne aromaty pochodzące z olejków chmielowych, ale te olejki są bardzo lotne i gdybyśmy go zadali na początku gotowania, to wszystkie nam by uciekły do komina. Stąd zadajemy go na końcu.
Kolejnym etapem jest fermentacja.
Brzeczka jest schładzana, dodawane są drożdże i tlen.
Wszystko po to, żeby drożdże się nam namnożyły w pierwszym etapie i jak drożdże zjedzą, spożytkują cały tlen, przechodzą do drugiego etapu swojego życia, czyli do etapu beztlenowego. Wtedy wszystkie cukry, które zawierają się w brzeczce, drożdże zjadają i zamieniają na alkohol i dwutlenek węgla. Na końcu fermentacji, kiedy już wszystkie cukry są odfermentowane, otrzymujemy tak zwane zielone piwo, które ma już odpowiednie stężenie alkoholu i odpowiednie wysycenie C O dwa.
Takie zielone piwo kierowane jest do potężnych tanków leżakowych, ale wcześniej jest zmrażane. Po ośmiu dniach nadaje się do picia. Nie posiada jednak charakterystycznego błysku.
Ten błysk nadajemy w trakcie filtracji. Dodajemy ziemię okrzemkową do piwa, która ściąga nam wszystkie osady i zatrzymuje się na membranie filtracyjnej. Na drugą stronę filtra przechodzi idealnie klarowne piwo z pięknym połyskiem.
Takie piwo jest dowożone do lokali, gdzie jest sprzedawane jako niepasteryzowane piwo czternastodniowe. Natomiast w pubie przy Tyskich Browarach Książęcych do butelek nalewane jest piwo, które należy spożyć w ciągu dwudziestu czterech godzin.